Dzień dobry, nazywam się Magdalena Kolan i jestem agentem nieruchomości. Chciałabym przedstawić ofertę sprzedaży przestronnego domu z dużą działką położonego w Krosinie koło Połajewa w województwie wielkopolskim. Jeśli chcesz zamieszkać na wsi i ewentualnie tam prowadzić biznes, a może chcesz się cieszyć przejażdżkami konnymi, a konie trzymać przy domu, a może chciałbyś uprawiać warzywa na przykład w szklarni, a do Poznania mieć godzinę drogi samochodem, to ta oferta jest właśnie dla Ciebie. Dom ma powierzchnię 180 m2. Składa się z dwóch pięter. Posiada 5 pokoi, 3 garderoby, w pełni wyposażony aneks kuchenny i łazienkę. A w salonie znajduje się oryginalny kominek. Na terenie nieruchomości oprócz domu znajdują się zabudowania gospodarcze, budynek stajni, sad, garaż z kanałem, kuchnia letnia, stajnia letnia i lonżownik. Działka ma powierzchnię ponad 57 arów i jest działką narożną, a wokoło pola. Nieruchomość zlokalizowana jest 55 km od Poznania, 27 km od Obornik, 16 km od Czarnkowa, a do Piły jest 49 km. Serdecznie zapraszam na prezentację.